Siemano, maneczko! Z tej strony Maciek! I witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj, no odcinek z Minecrafta. Dzisiaj będziemy budować i... Okej, już widzicie, jaka to jest willa. Nawet w ostatnim odcinku wam pokazałam, co się zmieniło. I przecież to jest takie piękne już, że już, już, już nie ma co koksić po prostu tej willi. No, no po prostu nie, nie ma co robić. No, no widzicie, no, willa marzeń i jeszcze na przetrwaniu budowana, no. Na waszych oczach. No więc od-, odłóżmy trochę drewna na początku, no i coś zjedzmy. My najpierw ziemniaki i nie latam z moim mieczem, nie wiem dlaczego. No jest schowany w, w skrzynce gdzieś. No jeszcze, no jeszcze nie, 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 nie patrzyłem gdzie, chyba, chyba w skrzynce z narzędziami, ale mi się teraz nie chce otworzyć po prostu. No, mi się nie chce otworzyć skrzynki. No, czekajcie. Dobra, już. Jemy ziemniaka i podajcie na poprzednie odcinki. Jest coraz mniej wyświetleń z Minecrafta, znaczy, znaczy no jest nie, nie coraz mniej, tylko mało jest ogólnie wyświetleń z Minecrafta, bo ja, bo ja widzę, że wam się nie podobają odcinki z Minecrafta. Wolicie odcinki z Junior, z Kata, z Brawl Starsa, widzę, że wam się podobają, a, a jakoś z Minecrafta nie, więc więc przed chwilą się pojawił też no, odcinek z, Ka-, z Kata się pojawił. Czekajcie. Dobra. Przed chwilą się pojawił odcinek z Kata. No i, no i jeżeli ktoś się widział, to wam pokażę. Tutaj schodki na dół, no, tutaj ten pomost, bla bla bla. Tutaj, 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 żeby tak szy-, szybko przelecieć. Już po, po wszystkim. Tu, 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 tutaj, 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 no i tutaj, tutaj, no i tyle. Tutaj po-, podłoga, tu-, tutaj drabinka, no i tyle. Tutaj drabinka ta na dół, gdzie, gdzie to pierwsze pomieszczenie tu było, no i tyle. Ty-, tylko tego. No i dalej. I dzisiaj będziemy budować. Tak, już o tym wspominałam, że będziemy budować dzisiaj. A w sumie nie. Pójdźmy dzisiaj do kanionu mojego. A, no nie wiem. Nie no, w sumie pobudujmy. Tylko cenne itemy tu są, dobra. I tutaj i, i ja wiem, że jeszcze do, do nie zwiedziłem tej wioski, bo, bo dopiero dzi-, dzisiaj to mi się przypomniało, że ja nie zwiedziłem tej wioski, a mogą tam być jakieś, nie wiem, bo szmaragdy na przykład w tych, w tych wioskach, w, Tutaj może być szmaragdy, chleb. Tam coś, no, no może być w tej wieży, bo, bo, ta, bo tam zawsze w tej wieży no jest skrzynka. W tamtym no, najwyższym o, oknie. Więc wchodzimy tam na górę, po tych schodach, po tej wieży. <gasps> Ej, słuchajcie. Mam pomysł już na budowanie. Zbudujemy takie wieże, no i szmaragd, pięknie, to będzie do cennych itemów. Że ja, że ja mam pomysł, że zbudujemy. Zbudujemy ta, tam wieżę w moim domu. No i to tak będzie fajnie wyglądać, bo ja, bo ja lubię wieżę ogólnie. Dobra, zbierzmy tą pszenicę, jeszcze tutaj no, no jest jedna. No i skoczmy sobie, czy tu jest woda. Nie ma. Wolę skoczyć tak. Dobra, prawie się zabiłem, ale to nic. Zjedzmy sobie chlebek za darmożkę, który mieliśmy. No i dzisiaj pójdziemy tutaj do tej pszenicy i ją zbie- zbierzmy najpierw tą pszenicę. Dobra. Ale tu, tu jest niebezpiecznie, bo ja mam słabą tą zbroję. Gram na trudnym, na trybie hard. No jest niebezpiecznie, więc trzeba te itemki rozwinąć, więc... Więc, a nie, dzisiaj w sumie pójdźmy do kopalni. To jest taki odcinek, tak może z dwudziestominutowy ten odcinek potrwa. Tak może, tak dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć, pół godziny to nie, nie będę robić. I jak wi, ja i już wiecie, że mogę nagrywać te odcinki, tych godziny odcinki, bo mam, mówiłam już na trzech odcinkach, będą godziny odcinki, a ich nie było, bo wtedy to były te dni, w których miałam za mało pamięci i nie patrzyłem, czy mam za mało pamięci, no i no i wiecie, no i, ponie, no i w poniedziałek będziemy wszystko naprawiać, ten tablet, bo, bo on się już powoli psuje. Dzi- dzisiaj go nie mogłem od, odpalić, tego tabletu. I on chyba też, też nie ma karty, bo my go kupiliśmy, ale nie sprawdzaliśmy, czy jest karta. Nie mówi, i, no i, no i nie, i, i nie możemy tej karty wyjąć. No jakoś w innych mogliśmy, a w tym nie możemy, bo jest jakieś inne to i no ogólnie pójdziemy w ten, w poniedziałek po telefon. No ja pójdę po telefon, gdzie jest ten kat. Gdzie jest ten moje na, najlepsze konto z kata i w poniedziałek się pojawi ten odcinek. No ja wam obiecuję, że on się pojawi ten odcinek w poniedziałek. I chyba, i chyba dzisiaj się pojawi odcinek z najlepszego ko- konta. Dzisiaj będzie. Bo jeszcze go chyba nie, nie wstawiłem tego odcinka z najlepszego konta. Do wody spadłem, ale szczęście. Tu jest żelazo. Czekajcie chwilkę, no bo mnie zabiją. Zabiją mnie. Zabiją. Zabiją mnie. Ej, gdzie on strzela, jak tu nikogo nie ma? Ale to było podejrzane. Ma jakiś łuk zenchantowany. Dobra, moi drodzy, to będzie szybka akcja. Go, run, tu, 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 tu.
Dobra. Znaczy mam po nim tej temki. Mam po nim tej temy. To to jest kolejny zenchantowany. Dobra, mam ten łuk. Czy tam jest, czy tam jest nieskończoność? Na tym łuku? A masz, Amgat! Bonwash. Ty nie masz mocy chyba. Nubek. No co, team? Dobra. Ty chcesz pewnie teamek, ale ja nie mam teamu. Oczywiście. Dobra, moc jeden może być. <laughs> Może być łuk z mocą jeden z powerkiem. Dobra, strzelmy. No i pyk. Ustrzeliłem go trochę. Teraz szybko. Pu, pum, bum, bum, bum. Patrzcie. <gasps> On! On, on jest koksem. Dobra, prze, przewidził moje ruchy. Ty też przewidzisz moje ruchy? A cię, a ja cię mogę ustrzelić, wiesz? To jest taka ostrość. Dobra. Szamiemy sobie szybko. No i idziemy z łukiem, dobra. I my w ogóle no nie mamy spodenków. Musimy tam... Troszeczkę żelaza było w tamtej kopalni, ale ja, ale ja nie poszłam, bo nie było pochodni. No a tam mamy... A, a tam mamy no, no, taką swoją mini siedzibę w tamtej kopalni, więc mamy po prostu tam małą siedzibkę. Ile już trwa ten odcinek? osiem minut, no nie no, prawie nic nie robimy. Przez chwilę się nie mogłem naruszyć, ale to nic nie widziałem chyba. Dobra. To idźmy. No i mamy drugi łuk. Dwa łuczki. Połączymy je dzisiaj w kowadle, bo mamy te kowadło. A co? Dobra. No nie, no wybuch. Zbierzmy tą ziemię. I widzicie, że mniej dostaliśmy, bo jak ja się tak przytulałem do creeperów, to nagle mnie zabijały, a teraz to mi stało trochę, więc ta zbroja coś, coś daje. O, kwiatki! Przydadzą się do, do, do mojej willi. To potem. Tu jeszcze ktoś. Jeszcze? Dobra. Ale walka była! Straszna walka była.
Dobra. Ścinamy, przy, przydadzą się tulipanki do mojego ogródka. Bo, bo, mam, bo mam tam takie mini ogródki, no i tam, no, no jeszcze, no ja mogę, mogę zrobić te, gru, te ogródki. I, i pozbierajmy ziemię, bo mi właśnie ta ziemia będzie potrzebna do, do tych no, o, no, ogrodów. I idziemy w stronę tej kopalni. Teraz. Dobra, chodźmy. To jest taka mała górka. No, no ta wioska no mi się troszeczkę podoba nawet. Więc wiecie, to jest jakoś dużo szkieletów, a ja, a ja kiedyś bardzo potrzebowałam szkieletów, no i same zombiaki były, a teraz to, no, nie, no jak nie potrzebuję czegoś, no to tego nie mam, a jak potrzebuję szkieletów, to, to tego nie mam. A jak nie potrzebuję, to mam. No więc wiecie. Hmm, więc bez sensu. Co? I mamy tylko tyle tych kości. W ogóle chyba bardzo ja no nie zebrałam tych kości, bo chyba zabiłem z pięć szkieletów już. Dobra, uwaga. I patrzcie, no i, no i tam jest nawet no, no taki mały mościk. Ja tam się budowało. Sprawdźmy, czy nikogo nie ma za mną na jakiegoś moba, żeby mnie nie, nie zrzucił. Ale nie no, lawa. Muszę uważać, ba- bardzo muszę uważać, bardzo. Ach, kto to budował tu? Villagerowie, dlaczego zbudowaliście taką wioskę obok kanionu? To akurat fajnie. Będę miał ripa. Myślałam, że będę miał ripa, moi drodzy widzowie. No totalny zawał. Nie no, nie mam kilofa. Nie mam bloków. Nie mam nic. Dobra. Dobra, stanąłem na bloku. Mogę sobie na spokojnie wziąć ziemię. O, znowu jakby złotej zbroi, bo może mi nogawice wypadną, kto to wie. Schodzimy. Pyk. Ale mam mało tego, więc sobie zjem. Sobie, sobie tutaj. I jeszcze, aha. Gdzie jest mój chleb? A, bo miałem mało tego chleba. Ja już mam mało drewna. A czy dwa, dwa staki. No to, no to troszeczkę tego mam. No jak dwa staki, no to trochę mam. Dobra, tylko... Tylko co ja miałem zrobić? Chleb miałem zrobić, dobra. Raz, dwa, trzy. Chleb, chleba. Wy, wystarczy nam. Wystarczy nam pewnie jeszcze dobawimy troszeczkę ziemniaczków.
I teraz wezmę sobie dwa ziemniaczki, żeby się napełnić na maksa. A mamy dużo tych ziemniaczków, ale powinienem no je, no je przepiec, te ziemniaki. Bo ja je żrem, ale powinienem no je zasadzić. W następnym odcinku się będziemy bawić w rolnika. No i nie wiem, co będziemy robić po prostu z tym ro-, rolnikiem. No nie, no to się nie da stanąć. To się nie da, no come on, no. No, no, weźmy sobie bloki ziemi. Wtedy stracimy ziemię. Uwaga, parkurowiec Maciek. Pięknie! Parkurowiec. Dobra. I teraz nim na ruszt. Haha! Zjarał się. Zjarał się. Po prostu się zjarał. Dobra, o, i widzicie, tutaj no jest ta siedziba moja. Boże, tu jest ten. To powinien załatać i właśnie to, to załatam. To jest lawa i prawie do niej wpadłem. No tu też! Też prawie do niej wpadłem. Tu też trzeba załatać. Dobra, no i tutaj mam to źródło. No i kopmy sobie. Aha, nie mam nic. Dobra, no nawet nie wziąłem kamiennego, nawet nie wziąłem drewnianego kilofa. No, naprawdę. No po prostu. Po prostu mistrz. Mistrz Maciek po prostu. Dobra. Dobra, mamy trzy bruku. Idealnie. Tak, idealnie, idealnie bruku. Sobie wykopaliśmy. No i teraz musimy zrobić chyba kolejny kilo. A mi się go nie chce robić. Chcę od razu spodnie zrobić, bo ja nie mam spodni. Ja może taki biedny, bez spodni. Taki biedak bez spodni. Ja już nie wiem, po co mi jest ta siekierka diamentowa, ale mam. No ja to uważam na spokojnie. No i nie mam wiadra wody, wiem, nie przygotowałem się. A po prostu poszłem tu nie, bez niczego, tak jak na każdą wyprawę ja idę bez niczego. Naprawdę tak ze mną jest. Ale czasami ze mną jest tak. No i dzisiaj troszeczkę pokopiłem w tej kopalni. No może po prostu pokopmy ż-, ż-, żelazo, no może znajdziemy chociaż trochę. Już kawałek, proszę. Dobra, tu już No, no i patrzcie, bo ja coś odkryłem, że, że tu jest taki diament się wyświetla, no i tam, i tam jest tu bedrock i no i ja myślę, że jak tam wykopiemy, to tam, to tam będą diamenty no na, no na samym bedrocku. <laughs> Nie wiem. No tak mi się skojarzyło. Ej, nawet no jest złoto, więc może, może? No nie wiem, czy jest na samym bedrocku te diamenty, bo jakoś nie ma, nie widać. No nie no, no ja nie mogę no nic zrobić. Dobra, ziemia będzie R I P. Spaliła się. Tu też. Dobra. Ty też się tutaj. Nie. To nie tym kilofem, tym. Wiem. Co tam robi? A, tu, tu jest. Dobra, no, no ja niczego nie mam, pochodni, ani nic. Nie odzywam się, to, to jest nuda. Nie wiem, czy to wstawić nawet. To jest nudny odcinek. Nie no, wstawię to już. Ja muszę sobie pochodnie zrobić. Dobra. I piąty level nabiliśmy. Powinien mieć większy, ale już zginąłem sto razy na tym świecie. I ja, ja, i ja na hardkorze to ja bym no, no nie przeżył. Na hardkorze chyba. A tu lubię hardcore. Minecraft hardcore. To ja by tam nie przeżył. Na hardkorze. Dobra, kopiemy. No, może, może w końcu się do czegoś dokopiemy. Dobra. Coś widać. Coś tu tam. Coś tutaj, no. Nie wiem. Ale kopmy tu jeszcze. Może skopmy tu troszeczkę andezytu. Andezytu. Łap, dobra. Łapane. No i na razie tyle na, na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Pa, pa.